Cześć, dzisiaj nagranie ze wsi, z naszego ogródka, do którego mam nadzieję niebawem Was zaproszę, ale chwilowo jeszcze jest to nasza zdalna, mobilna <laughs> pracownia. W naszym ogródku z nasion, które leżakowały przez dwa lata w pracowni, z nasion zebranych oczywiście z naszych kwiatków, wyrosły aksamitki, bądź też nazywane w niektórych regionach Polski turki. Tak wiem, na Pomorzu się mówi na te kwiaty. Aksamitka rozpierzchła, taka jest jej botaniczna nazwa, po angielsku marigold. To jest bardzo szeroki w sumie rodzaj, czy też wiele gatunków kwiatów, z których ten koszyczek kwiatowy, płatki wraz z pręcikami farbują szczególnie wełnę na bardzo soczyste odcienie żółtego, zielonego, pomarańczowego, miodowego, w zasadzie taka paleta typowo jesienna. Czasami kolory mogą być zbliżone nawet do tych, które pokazują tutaj płatki, czy właśnie spód płatka, więc taki, taki intensywny pomarańcz. No i cóż, chciałam Was zachęcić, żeby nie wszystkie kwiaty, które zbierzecie w ogródku, spożytkować na nasiona, ale również może część po prostu zebrać do farbowania i mieć ładne kolory. No to tyle, do zobaczenia.